Cześć wszystkim. Dzisiaj Papa's Cluckeria To Go. Dzień 34. No, 34. I tak. Weźmy sobie tego Big Bavariana. No niech będzie dla dwóch klientów. Tak. Już zrobiliśmy ostatnio jedną naklejkę, nie? Aha. I nasz holiday to Maple Mornings. Zrobiliśmy, już mamy 29 naklejek zrobionych. Dukiego czy jeszcze nie dostał natychmiast, no to jak przyjdzie, to dostaniemy. No, pamiętam, że przychodził w dniu w poniedziałki, to do poniedziałku jeszcze daleko. 32% już naklejek zrobionych. Zostały jeszcze te dwie, a potem ta. Jeszcze te trzy naklejki zostały, plus te kupony, które wymagają kupowania. Potem już będziemy mieli to zrobione. No myślę, że mogę kupić już ten turtlenek i beret. Jak je przyjdzie, to po prostu się go obsłuży. A czy mamy zrobioną naklejkę 7 dni bez kupowania? Tak, mamy. Jakbym nie miał, to bym się tym zajął. A ja, że mam, to się nie zajmuję. Ok. Ubrania i tak. Turtlenek i beret. Beret jest tu, tylko musi być kolor joja. Turtlenek będzie tu, nie? Był. Tu. Ok. I jak przyjdzie, to będzie można go obsłużyć. A teraz Rozpoczynamy dzień 34. Przyszła Simone. I dostaliśmy cynamonowy shake. I kiełbasę. Kiełbasę, która przypomina te placek ziemniaczany. Simone. Ok, na początku zrobimy już z sznicla. Sznicel z precelkami raz i sznicel z precelkami dwa. Ok, Simone. Simone, tak. Mięso takie, ok. Ciasteczko cynamonowe to jest ten smak tego nowego dodatku do napoju, który właśnie idę zrobić. Ok. Nie wyszło. No to zrobimy w takim razie dwa na raz. Ok, pali. Już mamy komplet klientów dziennie, nie? 7 przychodzi. Ok, teraz tak. Jabłko. Arbuz. Nie mam do tych szniclów jeszcze klientów. O, arbuz nie wyszedł. No i arbuzik. Arbuzik. Udał się za drugą próbą. Zwykła bułka. No ładnie to wyszło. Teraz serek. Przyszedł Kenton. On już ma srebrne gwiazdki.
Okej, gdzie jest to? Tu gdzieś było, o właśnie. Chyba nie będzie z boku. Powinno być poprawnie. No, perfekcyjnie to jest to poprawnie. Drugi sok się zrobił, to zróbmy trzeci. Dobrze, że nie dzwonił ten soczek, jak nie mogłem go wyciągnąć. Mogłem go nie wyciągnął. Sznicel. Johnny chce sznicla. Nie precelki to. Okej, teraz tak. Liście. No, mało jest tutaj tych rzeczy na półce, a to może się uda ładnie, perfekt. Jak tam pali. No nie, nie wyszedł. Czyżby to ten ostatni składnik tylko? Nie, dwa składniki. Dwa składniki nie wyszły. I cynamon. To już sobie skończyłem ten sok, żeby już się nie grzał. Teraz jeszcze zostały zamówienia specjalne do zamówienia przez klientów i będzie wszystko. Hugo pierwszy, Big Bavariana zamawia. No i ktoś drugi to zamówi. Bekon. Sos. Ten z obrazkiem pszczółki.
Ok, i gofer zamykamy. Zrobię od razu 3 pod rząd. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Bekonik. No właśnie dlatego, żeby ten napój jeszcze zdążyć wyłączyć, żeby się nie grzał, jak ja będę wydawał zamówienia, tak? Żeby się nie miksowało. O. Teraz mogę nałożyć kolejny napój. Kolejny shake. Shake, nie napój. Ok, udało się. Tylko nie wiem, czy nie kliknąłem pomarańczy. Okej. No czekajcie, bo dostał Hugo, a nie Johnny. Nie wiem, jak on to zrobiłem. Ale widzieliście jego reakcję? Po prostu nam palcem pokiwał. Rico. Nie to. To pierwsze mięso, które w sumie dzisiaj tylko Rico zamówił. Potem są ogórki, trochę tego jest.
Cebula i sałata. Krzywo to. W sumie nie potrzebuję tego soku. Piwo i jabłko. Mało jest takich przypadków, gdzie się pomylę. No to zróbmy pierw do Rico, a potem Johnny dostanie. Jak w ogóle opisali tego Hugo? <laughs> Ale nie, perfekcyjnie będzie u Rico, bo no właśnie. Niech chociaż 100% zaczekania będzie. No i czas przyspieszania. Jak tam Majer malał? No tak, dwie gwiazdki zdobyte. Ale Hugo zamiast zdobyte to stracone. Zamiast je zdobyć, to poleciały. A on by miał brązowe dzisiaj. Takie niefortunne kliknięcie to było. No się zdarzają takie rzeczy. To tylko urządzenie.
To tylko gra. No na lokalu to by było na koszt firmy, nie? I zamówiłoby się poprawne zamówienie jeszcze raz. Rico i jest brązowy. No tak, bo to jest tydzień, kiedy klienci Closer dostają brązowe medale. Tyle rzeczy z boku i tutaj tyle rzeczy z boku. A ty trochę poczekałeś, nie? Ale jeszcze gwiazdkę udało się u ciebie zaliczyć. No szkoda, Hugo, szkoda, trzeba go następnym razem zaprosić i mu tego Big Bavariana dać. A w ogóle, no tak. Nasi pracownicy są jeden na żółto, drugi na brązowo. Tamtą naklejkę, co wtedy robiliśmy. Tak byli ubrani, tak pod tamtą naklejkę. Piąta gwiazdka w gierkach show też jest. O. Niestety trochę kiełbaska się tutaj niepotrzebnie uruchomiła. O, ja teraz wyszło o wiele lepiej. Rainbow Gum. No to co? Zbyt długie czekanie, tak? Sznicel i to. Aha, do zobaczenia w następnych dniach. Cześć!